Podsumowując pana wytyczne co do wycieczki z naszym biurem. Chce pan dzikiego buszu, ale najlepiej z dostępem do internetu. Mhm. Chce pan spotykać dzikie zwierzęta, ale takie, które pana nie zjedzą. Mhm. Chce pan przygody z dala od ludzi, ale tak do 50 km od centrum Poznania. Mhm. I oczywiście jakiś rabacik, a najlepiej za darmo. Wszystko się zgadza, tak? Mhm. Drogi panie, mam. Widzi pan te drzwi? To proszę je zamknąć z drugiej strony i do nadleśnictwa Oborniki z takimi wymaganiami. Ja dla pana nie mam nic. Oprócz dashboard. Słyszeliście już kiedyś o bushcrafcie? To oczywiście angielskie słowo, które my możemy zastąpić swojską, leśną turystyką. Tylko nie mylcie bushcraftu z leśnym survivalem. Survival leśny. Budzisz się w nocy, jesteś w lesie, nie masz nic oprócz noża i musisz sobie dać radę. Warunki są ekstremalne. W każdej chwili możesz zginąć. A bushcraft jest dla Grażyn i Januszów. No tak, bushcraft jest dla Grażyn i Januszów, Kaś, Baś i Eugeniuszów. Bo bushcraft to poznawanie i świadome korzystanie z mniej lub bardziej dzikich lasów. Bushcraft to kilkugodzinna albo kilkudniowa wyprawa do puszczy, choćby takiej jak ta w Nadleśnictwie Oborniki.
Ta, dziki las, zagospodarowany ręką człowieka. Akurat.
To patrz tutaj i mnie nie przerywaj, bo nie powiedziałem tego, co najważniejsze. Bushcraft polega przede wszystkim na wcześniejszym przygotowaniu się do wyprawy do lasu. O jedzeniu i wodzie mówić nie będę, tak samo nie będę wspominać o apteczce, latarce czy kompasie. Podstawa to naładowany telefon, a do tego jakiś powerbank. A jeżeli chcecie w lesie spać, to najpierw musicie się zapytać, gdzie to można robić legalnie.
Halo?
Daszbur, ja w sprawie noclegów w lesie. Jest w ogóle taka opcja, bo jeszcze do niedawna nocowanie w lesie było nielegalne.
Witam serdecznie. Tak, rzeczywiście zasady ostatnio się zmieniły i można już legalnie w lesie nocować. Aczkolwiek proszę pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, że nie nocujemy w dowolnych miejscach, a tylko w tych, które są wyznaczone.
A dlaczego tylko w wyznaczonych miejscach? Co wy ludziom lasu żałujecie? I skąd mam wiedzieć, gdzie są te wyznaczone miejsca?
Ze spokojem, wie pan, no nie od razu Kraków zbudowano, tak? No generalnie w każdym nadleśnictwie w Polsce wyznaczyliśmy taki obszar i no, będziemy obserwować, jak sytuacja się rozwija, tak? Czy nie dzieje się to ze szkodą dla lasu, czy nie ma szczególnego zaśmiecania, czy nie ma jakichś akcji pożarowych i tak dalej. No, staramy się wychodzić naprzeciw oczekiwaniom społecznym i do tej pory wydaje mi się, że jest to czynione z powodzeniem. Tak więc proponuję kontakt z nadleśnictwem, czy to przez stronę internetową, czy przez kontakt telefoniczny, bezpośredni. Z całą pewnością uzyska pan wszystkie niezbędne informacje.
Po intensywnym bushcrafcie trzeba się zrelaksować. Możecie wydać miliony monet na spa, albo możecie zostać w lesie i zrobić sobie darmową odnowę biologiczną. Leśne drzewa wytwarzają całą masę olejków eterycznych. Szczególnie korzystne dla zdrowia są te wytwarzane przez drzewa iglaste, które dominują w nadleśnictwie Oborniki. Sosny, jodły i świerki doskonale jonizują powietrze ujemnie, a takiej jonizacji nie znoszą choroby układu krążenia i układu nerwowego. I wreszcie cały las możecie potraktować jako wielką aptekę, gdzie wszystkie leki są za darmo. I tak w przypadku świerka szczególnie cenne są igły i młode pędy. Możecie z nich zrobić syrop i leczyć choroby układu oddechowego, nerwobóle i bóle reumatyczne. Z kolei sosna to co najlepsze chowa w młodych pędach i pączkach. Napary i syropy z sosny doskonale radzą sobie z katarem, bólami gardła i kaszlem. No i wreszcie grzyby. W lasach jest ich pełno, tylko trzeba się na nich znać. Ale czy można je zbierać? A co z ziołami? Albo suchymi gałęziami? Albo mchem? Ja nie wiem. Ale wiem, kto wie.
Okej, ale po kolei. Najważniejsza rzecz, musimy wiedzieć, co chcemy zbierać, tak? Co to za gatunek, czy nie jest czasem chroniony, bo wówczas jego zbiór może być zakazany, albo czy nie znajdujemy się w obszarze chronionym, w którym podobne czynności są również niedozwolone. No i później należy zachować zdrowy rozsądek i umiar w ilości przede wszystkim, tak? Bo możemy pozyskiwać płody runa leśnego na własne potrzeby i podkreślam, w rozsądnych ilościach, tak żeby odbywało się to bez szkody dla lasu. W razie jakichkolwiek wątpliwości polecam kontakt z lokalnym leśniczym, na pewno pomoże. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Gałęzie trzeba kupić.
W każdym lesie są komary. Jasne, że są i kleszcze. Są pokrzywy, muchy końskie. W lesie można się zgubić, można się przewrócić, można się czuć nieswojo.
Ale nie ma się co bać, bo skoro wy i wasze dzieci dajecie radę w takich warunkach, to i w lesie jakoś sobie poradzicie. O ile w drodze do tego lasu nie zbłądzicie.
Windą do lasu. Kampania edukacyjno-informacyjna o zrównoważonym użytkowaniu zasobów naturalnych wraz z modernizacją infrastruktury Nadleśnictwa Oborniki, uwzględniającą potrzeby osób niepełnosprawnych. Drugi etap. Zamówienie współfinansowane ze środków Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego 2014-2020.